Jest ci bardzo dobrze w tych postaciach, że one zgadzają się z twoim temperamentem, charakterem, bo one też wciągają w ciebie w debatę społeczną.
To prawda.
One prowokują do tego, żeby...
Ja mam szczęście do ról, które są mocne, którym o coś chodzi, które coś po sobie zostawiają. Mówię to z pełną odpowiedzialnością. To naprawdę, oczywiście kino też jest, znaczy kino jest przede wszystkim, ma dostarczać emocji, to jest rozrywka, ma też funkcję moim zdaniem misyjną, powinno też wchodzić w dialog z polityką, z rzeczywistością, która nas otacza. To zawsze też była rola kina, postawienie jakiejś tezy i wywoływanie jakiejś dyskusji. Natomiast też czasami chodzi tylko i wyłącznie po prostu o rozrywkę, ale tak się składa, że ja rzeczywiście ściągam do siebie te bardzo emocjonalne role, które, jak to lubię mówić, trochę czołgają, ale też zostawiają coś w widzach i powodują jakąś dyskusję. I też z aktorskiego punktu widzenia jestem za to bardzo wdzięczna losowi. No, pewnie tak jest dlatego, że emocje to moja strefa komfortu, ale też często te role wracają do mnie po latach, bo na przykład ktoś mi mówi, że z jakiegoś powodu ta rola była dla niego ważna, albo podam taki przykład, że no, gigantyczne, fenomenalne zjawisko przy okazji Sztuki kochania. Tam rzeczywiście cała, znaczy tam się rzeczywiście zdarzyło jakiś, ten film nieprawdopodobnie zarezonował z widzami. Okazało się, że po prostu był im bardzo potrzebny i wszedł w tę lukę braku i głodu dyskusji o namiętności, o seksie.